Please don't wish me a Merry Christmas. Please just skip to a Happy New Year. Please don't wish me a Merry Christmas, though I hope yours is filled with love and cheer.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol. Wracam po naprawdę długiej przerwie od Minecrafta. Wcześniej miałem grę non premium, teraz mam grę już normalnie premium, oryginała. Zrobiłem sobie skórkę i tak dalej. I wracam do mojej serii Stawiam klocki. Ale muszę zrobić nową mapę, ponieważ tamta mapa, którą miałem ostatnio już na tej wersji 1.5.1, bo to jest wersja 1.5.1, niepoprawnie się wczytuje, jakieś tam się błędy robią. Więc nadal mam poziom trudny, tak jak miałem to na poprzednich mapach. No i stworzymy sobie teraz mapę. Tradycyjnie nazwiemy ją tak jak ostatnio. Zaznaczymy numerem 3, jako że miałem, to jest jak gdyby trzecia mapa już moja z tej serii. Przetrwanie, więcej opcji, generuj struktury włączone, typ świata domyślny, zezwalaj na kody wyłączone, bonusowa skrzynka wyłączona. Ok. Ziarna nie dajemy, gotowe. Stwórz nowy świat. Zobaczymy, gdzie to ja się pojawię. Mam nadzieję, że nie zima, bo nie lubię strasznie zimy. I wszystko będzie trzeba zacząć od nowa. Przede wszystkim przeżyć. Czyli pożywienie. To jest no, znowu zima, ale jest pożywienie. I to jest super. No tak, ale zabić świnię gołymi rękami to będzie wyczyn już. Dobra, super. Jest pożywienie. O fuck. O shit. Creeperlandia normalnie. Mógłby mi pan świnkę zabić? Dziękuję. Dobra, trzeba zdobyć trochę mięsa, bo pewnie z tej jaskini ten creeper wyszedł. Stąd mi nie uciekniesz. Dobra. Doszło naprawdę dużo rzeczy. Ja grałem, nie wiem, która to była wersja. Wy, jeżeli chcecie, to możecie tam sobie zobaczyć, na której wersji ostatnio grałem. Więc sporo, sporo rzeczy, które doszły teraz do tego Minecrafta, to jak zupełnie, zupełnie nawet nie wiem, co doszło.
Okej, ile mamy tego? 10 sztuk. To nam się przyda. Drewno oczywiście. Podstawa w Minecrafcie. Wykopiemy drewno mięchem. Szyneczką. Wielu ludzi narzeka na Minecrafta, że to jest już stara gra, że w to grają dzieci. Kompletnie się z tym nie zgadzam. Ja mam 33 lata i gram dalej w Minecrafta. Jeszcze wróciłem po jakimś czasie do tego Minecrafta. Zobaczymy, może wcale mi nie będzie mnie wciągał. Ale myślę, że jednak... Nie wiem, no mi Minecraft się po prostu podoba. Podoba mi się ta swoboda. To jest chyba pierwsza taka gra, która pozwala na tak dużą swobodę. Jeszcze trochę drewna. Jeszcze to. Już się głodny robię, ale jaja. Dobra. Jedno. Tak się chyba to robiło. No tak. Trzy. Nie, robimy tak. O. Ciach. Dobra, postawimy może na razie tutaj. Strasznie nie lubię zimy, wolę takie ciepłe klimaty. Dobra, łopatka. Co tu jeszcze zrobimy? Kilof musi być. Ale to musimy dorobić trochę drewna. Jeden nam wystarczy. Okej. To trzeba zabrać. Jeszcze trochę drewna weźmiemy. Tam jest jasne drewno. Z brzozy, super. Najpierw zetniemy to. Najpierw zetniemy to. Kurczę, denerwuje mnie. Nie lubię tak zostawiać bałaganu i syfu na mapie. Musi być czyściutko. No. Teraz co innego. Jeszcze to drewienko. Mamy co jeść, więc może przeżyjemy jakoś. Co prawda to jest na krótką metę. Musielibyśmy jakąś tu hodowlę mieć zwierzątek. Albo parę ziaren zboża. Dobra.
Spróbujemy zdobyć te parę ziaren zboża, bo to jednak jest jedno. Co to było? Kurczę, jeszcze tak jestem normalnie, mam fobię, jeśli chodzi o creepery. A tam to może jednak się nie dopuszczamy na razie. Nie wiem, czemu ja w liczbie mnogiej mówię. Nie zapuszczamy. Że w sensie, że z wami pewnie. Sam nie wiem. Dobra. Teraz co my tu mamy? Aha, musimy zdobyć kamień. Jak tu zdobyć kamień? Jedynie stamtąd. Najmniej kopania, tak? Także mam nadzieję, że jakiś creeper nie wyjdzie. Jakby nie słuchać, to mówcie. Tam, tam, ta, ta, tam. To trzeba wykopać. Na razie cisza i spokój. Na piec już mamy, ale jeszcze trochę więcej tego weźmiemy. Wykopiemy. Wykilofujemy. Dobra. Piach też się przyda. Myślę. Z tyłu. Dobra. Jeszcze trochę. Okidoki. To trzeba znaleźć schronienie. Tam nie bardzo mi się podobało. O, węgiel. Zajebioza. Wingardium Leviosa, zajebioza. Dobra. Można drewnianym? Można. Już nie pamiętam tych rzeczy. Muszę sobie wszystko przypomnieć. Aha! Gram na serwerze. Gdyby ktoś chciał dołączyć, to postaram się, jak nie zapomnę oczywiście, dołączyć link pod filmem. Serwer jest... Znaczy, daje się jednorazową opłatę, tam chyba wysyła się SMS-a 3 zł. To jest non-premium i premium, także może grać i ci, i ci, którzy mają non-premium także.
Którzy mają non premium także. Bardzo fajnie się gra na tamtym serwerze. Ja dopiero zacząłem. Zabili mnie dwa razy na początku. Normalnie samowolka dla hardkorowców jest ta mapa. Ale to jest fajne. Trzeba przetrwać i nie walczy się tylko z potworami, ale normalnie z ludźmi. Zabijają cię, zabierają wszystko co twoje i uciekają. Tak mniej więcej to wygląda. Można zawierać sojusze. Tego boksa od muzyki, nie wiem, nie pamiętam jak on się nazywał. Wy wiecie na pewno, o co chodzi. Taki tam się naciska i on dźwięki wydaje. I on dźwięki wydaje. No, muszę kilo zrobić szybko. To on służy do zaznaczania, jego się stawia na środku i od niego 51 na 51 to jest nasz teren, na którym możemy stawiać nasz dom. Takie boksy każdy może mieć 3. Jakby trzy takie place 51 na 51. I na tym sobie może postawić dom i tam, jeżeli postawisz drzwi, to nikt ci tych drzwi nie otworzy. Tylko osoba, której na to pozwolisz, tam wpisujesz, jakoś się tam przydzielasz, że może, <clears throat> przepraszam, że może sobie tam wejść. Podpisujesz pod działkę po prostu. Także dobra, to aha, piecyk może bym od razu zrobił. To mięso niech się może usmaży już. Zrobimy tak. <clears throat> Tutaj. Bo przyda nam się... A nie, nie robimy tak. Zrobimy inaczej. Tu mięcho. A tu w sumie mamy węgiel już. Więc można zrobić pochodnie. 8 nam na razie wystarczy. Dobra, łóżko by trzeba było zrobić, bo nie będę całą noc czekał przecież w tych jaskiniach i z tym wszystkim. O! Zombie. Dobra, najpierw trzeba wykopać tutaj jeszcze to. Ja się ciebie nie boję. O fuck, ale się ciemno zrobiło. Dobra, mięso. Jeszcze więcej. 12, wystarczy. I z boku. Już mnie tu straszy, gdzie on to jest? U góry siedzi gdzieś. Na pewno, dobra. Trzeba tu tą chałupkę zrobić. Tu jeszcze jakoś zagrodzić czy coś. Może z piachu będziemy oszczędzać, nie?
Dobra, może tak. I tak, dobra. To trzeba zabrać do środka. To trzeba zabrać do środka. To postawimy tu gdzieś. Co trzeba zrobić? Drzwi. Drzwi chyba robiło się tak. Jak dobrze pamiętam. Mam problem z kamerką, więc ona tam nagrywa chyba tylko pół godziny, więc jak nagle zniknie moja twarz, jeżeli w ogóle ją w tej chwili macie, nie wiem. Jeszcze jestem przed fazą montażu, jak wiecie. Więc jeżeli by zniknęła, nic się nie martwcie. Znaczy i tak pewnie byście się tym nie martwili. A może ucieszyli. Dobra. To trzeba schować do środka. To może wykopiemy jeszcze tu. Dobra. Niech sobie tam siedzi. Co by tu można było zrobić jeszcze? Skrzyneczkę oczywiście. Jak się robiło skrzynkę, tak? Tak. I mi zostało 12. Dobra, podwójną. W razie gdybym zginął, te rzeczy nie przepadną. Dobra. Miecz. Muszę sobie zrobić miecz. Te podstawowe rzeczy jeszcze pamiętam. Jak miecz, grabki, znaczy te. Dobra. Co by tutaj? Już pająki słyszę. Idź, paskudo. Gdzieś tu krąży skubany. Pewnie na górze samej. Co to chciałem zrobić? Kwiatki posadzić? Nie. Pochodnie mamy. Węgiel to to. Pasowałoby jakoś to pożywienie jeszcze zdobyć. To trzeba zjeść najpierw, bo już widzę, że mi spada.
Dobra, może jakoś przeżyjemy. A, chciałem wam pokazać skórkę moją, jak mniej więcej wygląda. Jak to się sprawdzało? Tu chyba. To jest... To nie jest moja twarz, to jest mój tyłek. Tu jest moja twarz, o. Tak mniej więcej wygląda moja postać. Na razie. To się wszystko zmienia. To już moja już druga skórka. Od kiedy mam ten. To premium. Dobra. Teraz to zaskoczy na mnie, mogę się założyć. Jakiś zboczuch. Albo tu gdzieś jest. O, właśnie. Tam, to tam co możesz siedzieć. Tam chyba nie wejdzie do mnie. Chyba. Dobra, trzeba zdobyć jeszcze trochę ziaren. Kurczę, tych ziaren nie zostawiłem, a teraz... Fuck. Fuck. Shit. Gdzie to teraz wełnę zdobyć? No nic. To może będzie tyle w tym pierwszym odcinku. Taki krótki będzie. Nie wiem, ja to nagrywałem. 5 minut, 10. Zobaczymy się w następnym odcinku. Może znajdę jakieś łóżko, znaczy tą wełnę i zrobię łóżko albo coś. No. To będziecie mieli co oglądać. A na razie to nie wiem, czy... W sumie nic się nie dzieje. Jest ciemno. Ja się boję wyjść. No dobra. To było na tyle dzisiaj. Jestem Rocan Pol. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. I do usłyszenia do następnego razu. Cześć.